Dzisiaj przedstawię wam historię drużyny Become Legends w Fortnite. Od czego się to wszystko zaczęło, jak drużyna ewoluowała na przestrzeni czasu oraz jakie są jej przyszłe plany. Wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym filmie, więc zostawcie lajka oraz suba i przejdźmy do filmu. Become Legends powstało w 2019 roku, a dokładniej był to 6 czerwca, przynajmniej taka data widnieje w Fortnite Esports, które myślę, że raczej się nie myli. Organizacja ta jest norweska, o czym myślę, że raczej wiecie, oraz swoją siedzibę ma w Trondheim. I pierwszym zawodnikiem tej organizacji był nie kto inny jak Trzup, który dołączył tam aż miesiąc po założeniu organizacji. Organizacja ta zyskała rozgłos m.in. dzięki temu, że Trzup na World Cupie zajął 12. lokatę, zgarniając 150 tysięcy dolarów, więc jest to naprawdę całkiem pokaźna kwota, co też dawało szansę organizacji na rozwój, bo ludzie widzieli, ale halo, fajne miejsce zajmuje organizacja, jest tu potencjał, tym bardziej, że był to pierwszy ich podpisany zawodnik. Jednak kariera Trzuba w Become Legends nie trwała dosyć długo, o czym dowiecie się później, natomiast miesiąc po jego dołączeniu dołączył tam również Hen, czyli Henrik Manley, którego bardzo dobrze możecie kojarzyć aktualnie w Fortnite, bo zajmuje on cały, cały czas topówki, który aktualnie występuje w drużynie Guild. Wtedy to organizacja postanowiła inwestować bardziej w jeden kraj i wtedy to zaczęły się pierwsze poważniejsze, większe inwestycje właśnie Become Legends. Ponieważ parę dni po ogłoszeniu Hena nastąpiło również ogłoszenie Flicka, który został również podpisany. Równo miesiąc po ogłoszeniu Flicka nastąpił kolejny announcement, w którym to Anas dołączył do Become Legends. I tak jak póki co słyszycie, wszystkie niki, które aktualnie wam powiedziałem, są aktualnie topówkami Fortnite'a tak naprawdę i wygrywają mega dużo kasy, więc można powiedzieć, że mental oraz po prostu doświadczenie, jakie nabyli w drużynie Become Legends, okazało się dla nich przełomowe i osoby zajmujące się tą organizacją bardzo profesjonalnie również podchodzili do mentalu graczy, aby im nie odbiło od kaski i tak dalej. Kolejnym ogłoszeniem nie było niestety dołączenie kolejnego zawodnika, a odejście pierwszego ich zawodnika, czyli kogo innego jak Trzuba, który odszedł 2 listopada właśnie z ich drużyny. Następnie dołączył tam bardzo dobrze przez was znany Rifla, który tak naprawdę prawie do samego końca był tej organizacji, więc po prostu, jak to mawiają, szacuneczek dla niego za po prostu poświęcenie dla jednej drużyny. Oraz tak to po prostu trwało. W międzyczasie przewijały się w tej organizacji takie niki jak Flix, Hitsi, Edixon, wszystkich ich możecie kojarzyć z pierwszego bootcampa, do którego przyjdziemy potem. Arthur, Setty, Doa, Rayleigh, Kami, Neps, Mr. Savage, Matek, Jacob, no po prostu wszystkie znane osoby Fortnite'a. Jednak w międzyczasie Become Legends zrobiło ruch, o którym myślę, że dużo osób może nie pamiętać, ponieważ było to założenie ich akademii, do której dostały się takie osoby jak Magnus, Lares oraz Techniq. Jeśli źle przeczytałem nick, to przepraszam. Jednak projekt ten nie okazał się zbyt dużym sukcesem, ponieważ tak naprawdę potem nie inwestowali oni w kolejnych graczy do akademii, a sama działalność akademii zamknęła się wraz z opuszczeniem ostatniego gracza tej akademii, czyli Technika, na którą przypadała data 4 maja 2021 rok. Jeśli już mówimy o tej drużynie, to na pewno musimy wspomnieć o ich produkcie, który na pewno okazał się mega, mega dużym sukcesem oraz został bardzo nahypowany przez polskich prosów. Jednak nie oszukujmy się, główny wpływ na to miał Setty, który gdzieś tam podczas swoich streamów cały czas grał ze sleeve'em. Na tamten moment jeszcze nie był to sleeve jakiś drużynowy, a był to zwykły po prostu czarny sleeve'ik. Jednak z czasem, przez to, że Setty był mega dobry oraz po prostu ludziom imponowało to, że on miał coś na ręku, taka nowość, bo tego po prostu jakoś często nie było i mało osób to widziało, to stwierdzili, że chcą być tacy jak Setty i zaczęli kupować te sleeve'y z myślą, że będzie warto zainwestować w nie pieniądze. Wtedy też drużyna Become Legends zdecydowała się wprowadzić do swojego sklepu właśnie sleeve'y drużynowe i w tamtym momencie Setty przerzucił się ze zwykłych sleeve'ów na sleeve'y drużynowe. I wydaje mi się, że sleeve'y były naprawdę mega, mega fajną rzeczą i naprawdę nawet osoby, które nie śledziły Become Legends, grały w Fortnite'a, kupowały po prostu od nich sleeve'y. Według mnie był to strzał w dziesiątkę ten produkt i zresztą napiszcie w komentarzu, czy wy nie macie własnego sleeve'a, bo były one tak nahypowane, że bardzo dużo z was się pytało, gdzie dostać jakieś sleeve'y i tak dalej. Głównymi sponsorami tej organizacji było Altibox, które jest norweską siecią dostawczą, taką internetowo, kablówką. Oferują oni telewizję, internet, takie UPC, Orange, tylko że po prostu w Norwegii. Jednak z czasem dołączył do nich główny drugi sponsor, który było nic innego jak Displate, co mogliśmy chociażby zobaczyć z vlogach z mieszkań, gdzie mieliśmy po prostu displayty właśnie z logo Become Legends. Jednak rzeczą, która była według mnie przełomowa w Become Legends i to, że polskie całe community ich pokochało, była to po pierwsze integracja z widzami, a po drugie przebywanie w Polsce. Ponieważ na samym początku Become Legends przyjeżdżało na takie lany, na których zresztą ja też brałem udział, gdzie po prostu prosi grali bezpośrednio z jednego miejsca dany turniej, mieli zero pingu, ćwiczyli, były po prostu wszystkie najważniejsze osoby, które powinny być w tamtym momencie. Czyli Reno, CEO organizacji, Elix, Prosi, po prostu każdy. Dostawali oni tam przy okazji granców na przykład na tydzień, dwa i miało to miejsce wielokrotnie, a z czasem, kiedy do organizacji dołączył Jacob, to była możliwość robienia watching party z FNCS-ów stricte z miejsca, w którym grali prosi, robienia z nimi wywiadów po całym turnieju i tak dalej. I po prostu świętowania tego, co według mnie się przyczyniło do tak dużego hype'u właśnie na tą drużynę. Tych miejsc naprawdę było parę na viewing party, jednak eventem, który najbardziej mi utkwił w pamięć, jest to spotkanie z widzami, czyli zrobienie viewing party z Cinema City, w którym byli i twórcy, i mogli kupić widzowie normalne wejściówki. I naprawdę było to coś mega fajnego, że do takiego stopnia to ewoluowało, że drużyna była w stanie po prostu dogadać się z Cinema City i zrobić viewing party w kinie. To było coś naprawdę fajnego i fajnie było to zrobione. Jednak świętowanie wygranych FNCS-ów też było mega fajne i na pewno ja tego nie zapomnę. Po prostu piękne czasy, kiedy się integrowałeś z innymi ludźmi. Ale tak jak wspominałem, do czasu kina i świętowania FNCS-ów nikt wtedy nie mieszkał na stałe w Warszawie z po prostu proplayerów, bądź też Rena, czy też innych osób z Become Legends. Wtedy to, kiedy dołączył do nich sponsor Displate, przeprowadzili się oni mniej więcej na ulicę Złotą 44, z której możecie kojarzyć bardzo wiele streamów, również w późniejszym czasie viewing party i tak dalej. Tam mieszkał m.in. Setty, Jacob, Reno, Elix, Sven swojego czasu.
I po prostu się tam przewijały jakieś osoby w międzyczasie, które na przykład nocowały, czy to Kubik, czy to Matek, czy to ktokolwiek, naprawdę wiele osób tam było. Wydaje mi się, że Złota 44 w sumie jest taką rzeczą, z którą mi się najbardziej kojarzy swojego czasu Become Legends, bo no tak naprawdę można powiedzieć, że team osiągnął tak naprawdę wszystko, co mógł w pewnym momencie. Zresztą wygrywanie potem turnieju przez Settiego, Kamiego naprawdę piękne, piękne i chapeau bas po prostu dla tej drużyny. I wszystko szło po ich myśli, bo zostali oni ogłoszeni jako organizacja roku, tam byli zawodnicy roku, wszystko po prostu. To dostaliśmy bardzo smutną wiadomość w niedługim czasie, że organizacja rezygnuje z zawodników. Miało to miejsce 8 stycznia tego roku, gdzie otrzymaliśmy ogłoszenie po prostu od Become Legends, że rezygnują oni chociażby z Jacoba, Settiego, Matka, Kamiego, później Mr. Savage'a, po prostu z wszystkich osób, które teraz były i cały internet po prostu o tym huczał, bo drużyna, która była na topie, zgarniała wszystkie topowe nagrody, nagle nie miała funduszy na to, aby dalej istnieć. Bo wiadomo, że nikt na przykład takiej organizacji nie prowadzi charytatywnie, można dopłacać, ale też trzeba w jakimś stopniu potem wyjść na plus, tak? Cały esportowy świat o tym huczał i każdy był zdziwiony decyzją o zamknięciu organizacji. Na jakiś większy statement mogliśmy zobaczyć tylko film Jacoba pod tytułem Odchodzę, ale jakiś taki statement od Become Legends inny, co będzie w przyszłości z organizacją, kto tam będzie i tak dalej, nie było go, bo jedyne co to aby informacje, że coś się będzie dziać, Reno coś tam wstawia, jakieś sneak peeki, ale do końca nie wiadomo. Dlatego tak wygląda sytuacja i no nie wygląda to za kolorowo. Tak wygląda historia Become Legends, musimy czekać, co będzie dalej. Dosyć smutna, bo nie będę ukrywał, fajna to była historia z Become Legends. Wiele namieszali na pewno w Fortnite'owym esporcie i szkoda, że Fortnite nie dopłaca do organizacji, bo przez to tak wielkie organizacje jak chociażby Become Legends musiało się zamknąć. Przypuszczam, że ze względu na brak płynności po prostu finansowej. A wy koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie wydarzenie najlepiej wspominacie z Become Legends. Czy myślicie, że Become Legends jeszcze powróci na sam top? Oraz w jakich organizacjach widzicie chłopaków Matka, Kamiego, Settiego, Jacoba. I co? Trzymajcie się, do następnych, na razie, elo!